Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber. Zaczynamy kolejny odcinek z Forzy Horizon 4 z dokręcania tej gry na 100%. Na wstępie łapka, subskrypcja, komentarz i lecimy z odcinkiem. O, kurwa, gdzie mi tutaj Doomsday?
In 400 meters, turn left.
Przez miasto nocą, jak samolotem lecimy.
Turn left.
Wow, ale mi śmignął, ale się świecą zaciski. Wiecie co, wymyśliłem sobie, żebyśmy teraz pojechali właśnie zadanie z firmy. Zobaczymy, jak to tam będzie, że nie historię, tylko firmy.
You have arrived at your destination.
Firma Gracza Ekspresowa, dostawa start. No i? No jest.
This is Billy's place. Doesn't look like much, I know, and he's slightly oversold the whole fastest deliveries angle, but it's got real potential with you on board as a partner. You up for this?
No, kupujemy, no co. 100 tysięcy mnie kosztowało.
You wait until Billy hears about this. He'll actually be able to deliver things quickly now.
No i dobra, kliknąłem, poszło. <laughs> O kurde, ale bajer.
Right, here's a scoop. Express Delivery is the quickest and slickest delivery service going around, and Billy Stokes can get anything, anytime, anywhere in the UK. But what I can't do is build a website. So I got my mate Alfie to do it, and he's gone and put a special instructions box under the delivery address.
No dobra, lecimy, lecimy.
Now, these Horizon people are writing all sorts of stuff in there. So what I need is a Horizon driver.
Express Delivery.
We'll start you off simple, but careful with the van, yeah? She's precious to
Ale pali kapora, poczekajcie, gdzie my jedziemy? No, chyba tak czy siak najlepiej. No można by było jeszcze tu. Hops.
me.
In 100 meters, turn left.
No, to będą ciekawe zadania, nie? Tak jak z tą taksówką musieliśmy tam jeździć w lewo, w prawo.
At the roundabout,
Poczekajcie, no i może pykniemy tak jednak, będzie szybciej.
turn around when it is safe to do so.
Minuta 30.
Recalculating route.
O, trochę ją tutaj
In 400 meters, turn right.
ściąga na boki. Mało stabilna ta furgonetka. O, ale idziemy, kurde.
Not bad, not bad.
O kurde!
You passed the first test. You can get from A to B.
Załapało mi?
Soon as I can fit the next delivery, I'll give you a call.
I ja pierdzielę, zobaczcie, 989. Przestrzeliłem trochę, ale wbiliśmy się na 3 gwiazdki. Do 30 było. Oh my god. Ale by był przypał. No dobra. Ale równiutko, dobra, nie muszę jechać drugi raz. No dobra, i teraz tak, ogólnie powiem wam, że a propos tych dwóch gwiazdek, co mi tutaj brakuje, no to jeszcze nie usiadłem do tematu, nie kombinowałem tam z tym nic. Myślę, że po prostu możemy zrobić tak, że obskoczę tu już wszystko, co jest do zrobienia i na przykład takie pojedyncze gwiazdki, które mi zostały, może zrobimy po prostu taki odcinek ostateczny z dokręcania już wszystkiego, gdzie jeszcze czegoś mi tam nie dokręciło się, nie? Nie wiem, jak to uważacie. Na razie lecimy. Mamy tutaj 9 rozdziałów, więc to jakoś sobie podzielimy. Albo może w następnym odcinku na przykład dokręcę tamto. Także zobaczymy. Solo, wybierz rozdział. Wyświetl ranking, ale z tym rankingiem to tam dowaliłem wtedy, nie, że ja myślałem, że jestem pierwszy. Ja pierdzielę, co za... No dobra, no tutaj przestrzeliłem, to będę miał zły ten ranking, więc dobra, olać. Następny rozdział, wybierz rozdział, następny, lecimy.
Hello again. Now, remember I told you about this whole special instructions palaver? Well, we've got a special set of instructions on this next one. Listen to this. Keep well ventilated, handle with extreme care, and don't worry if it quacks a bit. I'm going to check our live animal policy. You just watch how you go. Hello? Yeah, it's Billy from Express Delivery. So this package of yours. Oh,
Nie przekraczaj limitu uszkodzeń. No chyba tak czy siak to jest droga najkrótsza.
yeah, we'll take best care of it, but there's not actual ducks in there, is there? Where'd you get a box of ducks from?
Turn left.
Co to za dźwięk?
Turn around when it is safe to do so.
W tej furgonetce tak? Skrzypi coś? Czy ja mam w środku coś?
Recalculating route. In 400 meters, turn sharp left. Turn sharp left.
Right, so apparently they're very rare and expensive Uzbekistani ducks on their way to an ornamental pond. But they get cranky easily, so don't bump them around.
Dawaj, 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 dawaj.
Almost there. Easy little duckies, just take it easy now. Another satisfied express delivery customer.
Ty, jakiegoś osła wiozłem?
They're happy, you're happy, and me? I'm as happy as a duck in water, mate. What else would I be?
No dobra, dawaj ta. Cały czas będziemy jeździć tą furgonetką? Nie będzie jakichś innych zadań? Innym autem? W sumie tą taksówką też jeździliśmy cały czas taksówką, ale mieliśmy rodzaj innego tuningu, terenowy albo asfaltowy i na sam koniec jechaliśmy limuzyną. Więc zobaczymy, co tutaj przygotują twórcy dla mnie. Dobra. Hops, hops, następny rozdział, lecimy.
Ever heard of surströmming? It's a funny kind of Swedish fish. And my Swedish mate Niels can't get enough of the stuff. So you're going to deliver him some. Not so much of a rush this time because it's already fermented, but you might want to take care not to hit anything.
O, dużo gadają i szkoda, że nie mogę tego przewinąć.
And if you do, you might want to try breathing through your mouth. Neil's address is
Szybka akcja, hops. Dobra. No dobra, czyli tak czy siak trzeba jechać tą drogą.
in the sat-nav. Now off you go.
Szkoda, bo to się powtarza.
In 100 meters, turn right.
Czy ja już odpaliłem to samo zadanie, bo ja już zgłupiałem.
In 100 meters, turn left.
Ja nie wiozę teraz osła. Nie ma tego dźwięku. Kurde, te tramwaje teraz.
In 400 meters, turn right.
Ale idzie, ja pierdzielę.
Turn right. In 400 meters, turn sharp left. Turn sharp left.
No to tą samą trasę mamy.
Nils told me to take a tin and have a taste for myself. Suppose I better see what all the fuss is about, hadn't I? What is that? Why would anyone eat that?
O, prawie zniszczyłem ciężarówkę. Oh my god.
In 400 meters, turn left.
Jedziemy kawałek dalej, bez sensu, bo jedziemy tą samą drogą. Bez sensu zadania pokryły się prawie, że.
Turn left.
I looked it up on the internet, searched for why does anyone eat stinkfish. I still have no idea. I did learn that you should open the cans underwater, and that's a warning sign right there.
Nie liczy mi, ja pierdzielę.
There we go. Enjoy your surströmming, Nils, old mate. No, really enjoy every bit of it, because I don't ever want to see that weird fish again in my life.
No dobra.
Right, so I got good news and bad news. Bad news is my mate Nils moved house and gave us the wrong address. So last time we managed to deliver a big box of stinky fish to Mr. and Mrs. Arthur Didcot, who were understandably perplexed by the whole affair. But the good news is Neil's new place ain't far away. So put your gas mask on and let's get this over with.
Pegas. Maskę Pegas.
Just do it as quick as you can, yes? Stick to the road or go cross-country, I'll leave it up to you. You're the one who has to smell it.
Dobra, nie mamy tutaj ograniczeń zniszczeń. W minutę musimy się wyrobić, więc lecimy na skróty. Inaczej byśmy się nie wyrobili na bank. Opony mamy dobre, idzie jak burza.
Turn around when it is safe to do so.
Uwaga na drzewa. Jesteśmy. Dzień dobry.
Blimey, thank goodness that's done.
<laughs> Piece of cake.
I'll have to get Nils off the surströmming and into some nice British delicacies, you know? Things everyone can enjoy, like black pudding and jellied eels.
No i gitarka. Czyli zostałem dostawcą. Special Delivery. GMC Vandura odblokowana. Ops. Zaraz wpadnie wheel spin. Oczywiście za koniec odcinka też sobie odpalimy parę wheel spinów. Dobra, solo. Wybierz rozdział. Mamy już 3 za sobą. Jeszcze sobie z 2 pojedziemy. Także lecimy.
All right. Didn't expect to see you back after the old smelly fish saga.
Po trupach do przodu.
Well, I'm glad you're here. You're an increasingly important part of my business plan. So, what have we got next in the special instructions box?
Jestem kurierem po naszemu.
Need help with delivery/demolition job.
Dostawcy to są pizzy, a kurierzy.
What could possibly go wrong, eh?
Także zostałem kurierem. Ale kurde, furgonetka przystosowana nieźle, bo klatka w środku.
Hang on, I'll read the rest of the instructions. Local council requests help clearing roadway. Money, no obstacle. Obstacles, also no obstacle. Obstacles, no obstacle. Now I wonder what that means. Look out! There's a whole bunch of obstacles in the road! Oh, now I get it. Well, you heard the customer. Smash them out of the way.
In 100 meters, turn left.
Nie, nie zaliczymy tego. Za długo będzie trwało hamowanie. Nie, dobra, zaliczyliśmy.
Nice work, my friend.
Dobra. To jeszcze sporo czasu.
Oh, by the way, you might be pleased to know, through all that, you're actually delivering some council plans. For rubbish collection.
No dobra. Skoro tak twierdzą, to przydałaby się muzyka, ale całe szczęście, że jej nie mam, nie muszę jej wyciszać. Ale lipa jest z tym, że za każdym razem muszę włączyć ten tryb streamera, żeby to działało. Ops, spinek, poziom 184. O! I mamy wheel spin. 50 tysięcy. Odkuliśmy się troszeczkę, bo zapłaciliśmy 100 tysięcy, żeby wejść do tej firmy, nie?
Dobra, dobra, wybierz rozdział. A jeszcze chciałem tu sprawdzić ranking. Pablo, kurde, dobry jest. Ja jestem tutaj. No dobra. Następny.
Everyone at Horizon UK wants a piece of express delivery, and Billy Stokes is just the man to give it to them.
Express Delivery.
There's a big event going down at Bamburgh Castle tonight, and we're delivering the drinks. They just want us to drop the stuff off, but this time I'm adding a few special instructions of my own.
A ja wtedy źle mówiłem, ja nazywałem to historia taksi, a to była firma taksi przecież, kurde, powinienem w ogóle na miniaturze napisać firma.
Call it Drinks and a Show. I'll explain when you get there. Off you go.
Upsi pupsi. No dobra. A czemu mi tak pokazuje? Nie mogę od razu skręcić w prawo? A nie mogę, dobra.
If you get there quick, I might even let you stop in at the party, maybe schmooze with the... Nah, just pulling your legs. Someone has to stay with the van.
Turn right.
Ej, nie. Prościej by było prosto jechać. Uruchom ponownie.
Off
Tak, ja se... A nie, no nie wiem, czy to będzie lepiej, kurde. Nie, zrobimy tak, jak oni prowadzą nas chyba.
you go. If you get there quick, I might even let you stop in at the party, maybe schmooze with the... Nah, just pulling your legs. Someone has to stay with the van.
Turn right.
Wow. Sorry, sorry.
In 100 meters, turn left.
Jadę ze swoim interesem, a innym psuję interes, kurde. Rozbijałem tam jakieś kartki poszły.
I'm telling you, we pull this off, express delivery could expand
O kurde, czytałem, co oni tam napisali i prosto czołówkę zapierdzieliłem.
into the entertainment business.
Dobrze, że jest to cofanie czasu.
Hire ourselves out for weddings and birthdays and that. You don't know how to sing or dance or do magic or anything, do you?
Ach! Wiecie, widziałem go, ale myślałem, że się zmieszczę między nimi, ale nie zmieściłem się. Nie, że go nie widziałem. Kurczaki, nie wiem, czy na skuśki by nie było szybciej, ale 4 minuty to dojedziemy bez problemu.
Dobrze się zasuwa tą furgonetką.
In 400 meters, turn right.
Dobra. O nie.
Recalculating route. In 400 meters, turn right.
Kurde. Źle poszło po tych górkach.
Excellent. Are they all ready?
Ile tam trzeba było na złoto?
What about you? You ready?
Na 3 gwiazdki.
Then it's showtime!
Pewnie będę musiał powtórzyć. Nie, czyli tylko musiałem dojechać. A, uff.
I'll be honest, that van's not an ordinary van. My mate Alfie did a proper number on the suspension. Should run light as a feather on just about anything. Tar, dirt, grass, sand. So, just leave the stuff in the back, head down to the beach, and with all the Horizon punters watching, you're going to mix them up a nice drink. Using nothing but your car.
Oh my god, będziemy musieli tutaj chyba nabić. Te paczki wiszą w powietrzu.
Taking orders then, ladies and gentlemen, what will it be? Shaken or stirred?
Ze złej strony zeskoczyłem. To jest chociaż o tyle fajne, że... No. Nie, no. Zdążyłem? Dobra, to ja już mam do powtórzenia całe zadanie. Uruchom ponownie. Zlikwidowało mi licznik cały.
Taking orders then, ladies and gentlemen, what will it be? Shaken or stirred?
Uuu, trzymaj się.
Come on, come on! I want to see some corks popping.
125 tysięcy na 3 gwiazdki. Dobra, dobra, dobra. Rozwalamy, skaczemy. Boczkiem. Trochę nie chciałem tak jechać, ale no dobra. Ważne, żeby liczyło cały czas. Dobra, dawajcie skok, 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 skok. Skakujcie dalej. Dobra, jeszcze jeden skok, hops. Kurwancka! Jebane gówno. No trudno.
Taking orders then, ladies and gentlemen, what will it be?
I od nowa wszystko.
Shaken or stirred?
No strasznie ten sprzęcik jest wywrotny, kurde. Trzeba mega się pilnować na tych górkach, ale no nie zawsze możemy to skontrolować odpowiednio. Nie zawsze my mamy na to wpływ. O, proszę bardzo. O. No, na przykład teraz, nie? Już bym leżał. Drifting, drifting, drifting. Łap, nie.
That's the way. Really whiz 'em up good and fizzy.
Kurde, już mi zresetowało.
Łap te górki, skacz. Dobra, wracamy na zamek.
Come on, come on! I want to see some corks popping.
Nie ubijemy tego. Ło. Dobra, rozwal chociaż to. I dawaj, górka, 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 hops.
Perfect.
Mamy to czy nie?
Now we get all the drinks and nibbles dropped off at the castle and then quietly make our exit.
160.
Don't worry, I reckon they're going to be talking about that one for a while.
Uuu, dobra. Niby łatwe, ale no wiecie, no. Może być peszek. Tak jak w moich przypadku. No i gitara. Bardzo fajne. Także kończymy i widzimy się w następnym odcinku. Ekspresowa dostawa, poziom 6. Ford Transit odblokowany, proszę bardzo. Fajnie, bo się nachapam też dużo aut i kasiorki, poziomu wszystkiego. Dobra, skończyliśmy na 5 tych dostawach, jak zostałem kurierem. Tranzycik odkryty. My sobie przejdziemy do losowań. 100 tysięcy, o jak ładnie. Lecimy po następny. Hops. 15, słabiutko. Następny. Proszę bardzo, Acura RSX Type S. Ale to sprzedajemy. Camaro sprzedajemy. 140 koła, bardzo ładnie. I 160, super. Odbierz nagrodę. Teraz jeszcze szybka akcja. Centrum wiadomości. I odpalimy ze dwa super losowania.
Czy będzie coś ciekawego? Ale bida. Kurtka, MK. Sprzedajemy. I słabiutko. Diablo 87 tysięcy i 15 za Focusa. No nic, no tak to wyszło. Proszę bardzo, jaka moja Ferrarka odrzutowa. Także jeszcze raz, wybierz rozdziały. Mamy 5 rozdziałów zaliczone, 4 przed nami. No i może zobaczymy, może usiądę jeszcze do tamtych, co mam zaległe, te dwa. Żegnam się, strzałeczka. Do następnego, cześć.